Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku mojej przygody z grą Dead Space.
Isaac, come in.
Wow!
Kendra's right. The A D S is completely shut. I'll need your help to fix this.
Aha.
Kendra, if you can hear me, see if you can get into the ship's reports. It sounds like you have better access from there.
When were you going to tell us about the artifact, Hammond? This marker?
I don't know anything about that. It's referenced in the captain's records. They brought it up from the planet.
It's on the ship?
In cargo. They think it's of alien origin, but I don't know what the hell it is.
Really? C E C didn't know anything about it.
Wow.
You're lying.
Back off! I am not the bad guy here. We're all shaky right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it.
Fajnie! Coś jeszcze?
We've entered the debris field. Get to the captain's nest. I'll explain everything later. Hammond out.
He, okej, jak widzicie, mam nową broń. Zdobyłem ją e, w poprzednim odcinku. Nie wiem, jak ona działa i muszę się przekonać. Także musimy znaleźć jakie, jakąś ofiarę. Eee, dobra, ale aha, oczywiście nie mam miejsca w ekwipunku, jak zawsze. Kredyciki moje. Ostrze rozpruwacza przyda się. osiem jest w magazynku, no dobra. Halo? U. U. Nie waż się nawet wstawać. A! Wow! Co to było? A! Ba, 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 ba. Ej! Zjeżdżaj! E. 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 Uciekamy. Uciekaj! O, magazyn. Możemy coś schować? O, jak to wygląda? Co? Dobra. Cztery węzły. Mam dwa węzły mocy, to no muszę znaleźć. Mam zestaw medyczny. Tego nie potrzebuję. Zestaw stazy. Niech będzie. Dobra. I tyle wystarczy. Muszę sobie ulepszyć strój. Znaczy strój, nie tylko strój. Wszystko muszę sobie ulepszyć. U. Wow. Wow. O, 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 o!
O cholera jasna.
Warning. Hull breach detected.
Świetnie, po prostu świetnie.
Isaac, impact on the bridge, right at your feet. I'm reading heavy damage, but containment looks solid. Life support is stabilized.
E.
We've got to get the A D S working.
Aha. Okej. Co to? Dawaj, dawaj. Eee. No i oczywiście zjeżdżamy w dół. <sighs> Halo? Co to? Kombinezon poziom trzeci. Pewnie, że dawaj. O, cześć Hammond.
Isaac. Damn, you scared me. This place is making me jumpy. Fucking asteroids coming through the roof. Look, I know Kendra doesn't trust me, but I don't know anything about a marker or anything else. This is supposed to be a repair mission. Plain and simple.
Aha.
This mess is the asteroid defense system. I can fix these boards, but the main power routing is shot. You're gonna have to reroute them manually through at least three junction boxes to activate the primary cannon.
Mhm.
Oh, but first, you need to activate the atrium elevators from bridge security. You can use them to get to the junction boxes.
Fajnie.
By the way, Isaac, be careful. I saw something out there. I don't know what. I only got a glimpse.
Uff.
It was big. Really big.
Dzięki. No, naprawdę, pomogłeś mi. Otwieraj się. Naprawdę mi pomogłeś.
Shit! Stand back!
O!
Thought that one was dead when I sealed the pod. These things don't die easily.
Co to było? E, Okej. Oczywiście idę. Tak, idę dobrze. U. Wow. O. Co to było?
Okej. Mogę coś pozbierać sobie? Nie. O, co to? A, nie mam już więcej miejsca. Okej. Gdzie mam iść? Tu. O! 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 Wow! A! Co to jest? O, mama! A! A! Fuck! Co to by... O! O! A! O!
Your weapons can't punch through that thing's armor. Shoot it in the back, Isaac.
Plecy, łatwo ci powiedzieć! A! O! Co to? O! Co to jest? Gdzie był to stazy? Gdzie było stazy? A, nie mam stazy! A! Fuck! A! O shit! O shit! A! Da, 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 da. E. E. O fuck. Użyj. O. O. Gdzie on jest? Gdzie on jest? E. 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 Jest, widzę cię. Nie! A! Tak. A! Nie, muszę zmienić broń. O! Szybko, szybko, szybko. O! Siema. Haha. Dobra. I w tył. O, cholera, wkurzył się. A. A. Chyba się zdenerwował. Okej, zatrzymamy go. Już po nim? Da, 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 da. Pa, da, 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 da. Dobra, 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 okej, okej, no. O! O! A! O Jezus. O, aha. Dobra, dobra. Spoko. A! O, ty cholero! Jo! A!
Da, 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 da. Oż ty. Ładuj. Okej. O. Kur... A fuck! Shit, nie dam rady. Normalnie nie dam rady. A. A. Ała. Użyj. Cholera. A. No chodź. Gdzie jesteś? Gej! O! Udało się? O! Udało się! Kurwa. Nie! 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 O! O, jestem ranny, dajcie mi apteczkę. O. Nie. Apteczkę. Nie chcę kredytów. O. No, dajcie mi co, co to jest? Ostrze, no dobra, może być, ale... Oj. Nie jest dobrze. Muszę szybko znaleźć apteczkę.
Isaac, make us whole again.
Co? O, okej. Sterowanie windami.
Atrium elevators are now online.
Aha, o, warsztat. O, to jest to, czego ja potrzebowałem. Rig. Nie, rigu nie chcę. Magnetu. Nie, poprosiłbym karabin. Przeładowanie. Obrażenia.
Ja. I obrażenia. Dziękuję. Dawać mi karabin. O Jezus. Dobra. Apteczka. Nie. Jak na złość same kredyty. Eee. No dobra, no spróbujemy z takimi obrażeniami.
This is mutiny.
Co?
You'll all be tried for mutiny. Kyne, make them listen to reason. Settle down, Ben. Hold him. By Maritime Law, Article fifty-four sixty-nine, I hereby declare Captain Benjamin Mathius unfit for duty. The marker must be delivered to the church. Terrence, please. I'm sorry, Ben, but I can't let you do this.
Uuu.
Traitor. Heretic. Hold his head. Murderer! Hold him.
Uuu. Auć!
He's, he's dead.
No, it was an accident. I, I had to stop him.
Arrest the doctor.
Eee, Okej. O Boże święty, co tu się dzieje? Dobra. Co tak długo? No dalej. Poczekamy, mamy czas. Puśćcie muzykę jakąś chociaż, no. O! Co to? <laughs> Halo? O, mały zestaw medyczny, dawaj. Oj, tak. Dajcie mi... Dajcie mi zestaw medyczny. Nie chcę ostrzy rozpruwacza. Nie, na razie jeszcze nie zachowamy. Co to? Laser stykowy? Okej.
S S magazyn? Siema. Jest... Uuu! Nie, nie ufam ci. No właśnie. Tak jak myślałem. No. Wow! Wbił się w ścianę. <laughs> Dobra. <laughs> O, dajcie mi troszkę stazy. Hej! Teraz na pewno już nie odżyjesz. O, dobra, zestaw medyczny. Nie, nie chcę kredytu. Albo chociaż magazyn, no.
It looks like some of the gravity plating is malfunctioning. Keep an eye out for any kind of distortion effect coming from the floor.
E?
It could be dangerous.
Okej. Uwaga, czuły sprzęt. Fajnie. O! Gdzie? O, cześć! Widzę cię. Ha! Hu! Oje. Ja! Pięknie. E. O, znowu dzieciak. Wow, wow, wow. Aha. <laughs> Czyli mam w to nie wchodzić. Y, y, y. E! Ja, ja. Uff. Ostrożnie. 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 Ty już nie żyjesz, okej. Co? Gdzie? Coś chodzi, ale nie wiem gdzie. O! Siema! Ja! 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 No! O! Ło! O cholera, o cholera. Ładuj, ładuj! No, zaskoczył mnie. O! Jest, zestaw medyczny. O, lecz się. O, tak, już lepiej. Teraz już lepiej. Staza? Nie chcę stazy. Nie, niepotrzebna mi. O! Y. Dobra, ale co mam? Mam tu przejść. Co mam zrobić? A. E. No właśnie. Tak myślałem.
Halo? Halo? Tu nie ma nic. Tu nic. Poza śladami krwi. O! O, a, a. What? What? O! Co to? A! Co to było? O! A! Co to było? O! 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 Co to miało być? O cholera jasna. E. Szybko! O, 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 o. A! O cholera. O cholera. O Jezu, on tu idzie. U. U.
Power transferred to the A D S.
Aha.
Ship systems junction box rerouted.
U, u, u. On tam jest.
I'm making some progress with the tracking grid.
O.
One of the cannons is giving me a hard time. Keep moving.
Mhm. Łatwo ci powiedzieć. Y. Gdzie on jest? Y. Y. <laughs> Co to jest? Zestaw. Powiedz, że to jest medyczny. Jest! O! <laughs> Gdzie on jest? Y. Y. A mogę rozwalić? Nie. O Jezu. Dobra. Trzy, dwa, jeden, start! O Jezu. O, o cholera jasna. Co? Gdzie? O, nie, dobrze. O.
Uff. Ja chcę do domu. E. E. O! A! Co jest? O! Ty! O! Zwariowali wszyscy. Uciekam stąd, mam to gdzieś. Mam to gdzieś. O cholera. O. Uuu. Normalnie mam dosyć. Mam dosyć. Ugh. Szybciej. Już? Okej. Okay. Y. Nie. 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 Co? Co? O! A! O fuck! O, la, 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 la. Nie. Nie. No pierdolaj! Nie! Da, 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 da. Ej! Już. Spokój. Okej. Zapisuję. Tak. Aha. Okej. Na dzisiaj starczy mi wrażeń. Dzięki za dzisiaj. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać. O, i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.